Manna na czternastego września. Postępowanie wasze wśród pogan niech będzie uczciwe, aby zamiast tego, w czym was pomawiają jako złoczyńców, dobrym się uczynkom waszym przypatrując, chwalili Boga w dzień nawiedzenia. Bo to jest łaska, jeśli ktoś z powodu sumienia przed Bogiem znosi smutki i cierpienia niesprawiedliwie. Pierwszy list Piotra, drugi rozdział, wersety dwunasty i dziewiętnasty. Mogą o nas krążyć złe pogłoski i obmowy, ale wszyscy, którzy nas znają i mają z nami do czynienia, powinni na podstawie doświadczenia przekonać się o naszej lojalności wobec zasad, o naszych wysiłkach, by słowa naszych ust, rozmyślania naszego serca oraz nasze postępowanie podobały się Panu, a także przynosiły zaszczyt Jego imieniu i sprawie, by Bóg mógł być uwielbiony przez Chrystusa, do którego na zawsze należy chwała i królestwo. Lud Pana jest często niesłusznie obmawiany. Powinien więc nieustannie dbać o to, by swym życiem nie zasłużyć na naganę. Jeśli jednak jest ganiony, niech nie ustaje w prawym postępowaniu, niech nadal postępuje szlachetnie, będąc pewien, że nawet jeśli teraz nie uda mu się błogosławić innych swymi dobrymi uczynkami, to w dniu Chrystusowym, gdy ludzie będą mieli możliwość zbawienia, przypomną sobie te dobre uczynki i otrzymają z tego błogosławieństwo, co przyczyni się do boskiej chwały. Nasienie, choć bardzo opóźnione w kiełkowaniu, wyda wtedy obfity plon. Dlatego dziękujmy Bogu za przywilej cierpienia zła z powodu czynienia przez nas dobra. Pytania. Czy byłam źle traktowana w tym tygodniu? Jak to znosiłam? I jakie były wyniki?
Równoległe cytaty. czternastego września. Drugi list do Koryntian, rozdział ósmy, werset dwudziesty pierwszy. Starając się o to, co uczciwe, nie tylko przed Panem, ale też przed ludźmi. List do Rzymian, rozdział dwunasty, werset siedemnasty. Nikomu złem za zło nie odpłacajcie. Starajcie się o to, co uczciwe wobec wszystkich ludzi. List do Filipian, rozdział czwarty, werset ósmy. W końcu, bracia, co prawdziwe, co uczciwe, co sprawiedliwe, co czyste, co miłe, co chwalebne, jeśli jest jakaś cnota i jakaś chwała, o tym myślcie.
Księga Nehemiasza, rozdział piąty, werset dziewiąty. Ponadto powiedziałem, nie jest dobre to, co czynicie. Czy nie powinniście kroczyć w bojaźni naszego Boga, by uniknąć zhańbienia od pogan, naszych wrogów? Pierwszy list Piotra, rozdział drugi, werset piętnasty. Taka bowiem jest wola Boga, abyście dobrze czyniąc, zamknęli usta niewiedzy głupich ludzi. Pierwszy list Piotra, rozdział trzeci, wersety od trzynastego do osiemnastego. Kto wyrządzi wam zło, jeśli będziecie naśladowcami dobra? A jeśli nawet cierpicie dla sprawiedliwości, błogosławieni jesteście. Nie bójcie się ich gróźb, ani się nie lękajcie. Lecz Pana Boga uświęcajcie w waszych sercach i bądźcie zawsze gotowi udzielić odpowiedzi każdemu, kto domaga się od was uzasadnienia waszej nadziei z łagodnością i bojaźnią. Miejcie czyste sumienie, aby za to, że mówią o was źle, jak o złoczyńcach, zostali zawstydzeni ci, którzy zniesławiają wasze dobre postępowanie w Chrystusie. Lepiej bowiem, jeśli taka jest wola Boga, cierpieć, czyniąc dobrze, aniżeli czyniąc źle. Gdyż i Chrystus raz za grzechy cierpiał, sprawiedliwy za niesprawiedliwych, aby nas przyprowadzić do Boga, uśmiercony w ciele, lecz ożywiony duchem. Ewangelia Mateusza, rozdział piąty, werset szesnasty. Tak niech wasza światłość świeci przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili waszego Ojca, który jest w niebie. Ewangelia Jana, rozdział trzynasty, werset trzydziesty czwarty i trzydziesty piąty. Daję wam nowe przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem, abyście i wy wzajemnie się miłowali. Potem wszyscy poznają, że jesteście moimi uczniami, jeśli będziecie się wzajemnie miłować. Pierwszy list Piotra, rozdział drugi, wersety od dwudziestego do dwudziestego czwartego. Bo cóż to za chwała, jeśli grzesząc cierpliwie znosicie, choćby was i pięściami bito?
Lecz jeśli dobrze czynicie i znosicie cierpienia, to podoba się Bogu. Do tego bowiem jesteście powołani, bo i Chrystus cierpiał za nas, zostawiając nam przykład, abyście szli w Jego ślady, który grzechu nie popełnił, a w Jego ustach nie znaleziono podstępu, który, gdy mu złorzeczono, nie odpowiadał złorzeczeniem, gdy cierpiał, nie groził, ale powierzył sprawę temu, który sądzi sprawiedliwie. On nasze grzechy na swoim ciele poniósł na drzewo, abyśmy obumarłszy grzechom żyli dla sprawiedliwości. Przez Jego rany zostaliście uzdrowieni. List do Rzymian, rozdział ósmy, wersety od siedemnastego do dziewiętnastego. A jeśli dziećmi, to i dziedzicami, dziedzicami Boga, a współdziedzicami Chrystusa. Jeśli tylko z Nim cierpimy, abyśmy też z Nim byli uwielbieni. Uważam bowiem, że cierpienia teraźniejszego czasu nie są godne porównywania z tą przyszłą chwałą, która ma się w nas objawić. Stworzenie bowiem z gorliwym wypatrywaniem oczekuje objawienia synów Bożych. Drugi list do Tymoteusza, rozdział drugi, wersety od dziesiątego do dwunastego. Dlatego wszystko znoszę przez wzgląd na wybranych, aby i oni dostąpili zbawienia, które jest w Chrystusie Jezusie, wraz z wieczną chwałą. Wiarygodne to słowa. Jeśli bowiem z Nim umarliśmy, z Nim też będziemy żyć. Jeśli cierpimy, z Nim też będziemy królować. Jeśli się Go wyprzemy, i On się nas wyprze. List do Żydów, rozdział trzynasty, wersety od dziesiątego do czternastego. Mamy ołtarz, z którego nie mają prawa spożywać ci, którzy służą przybytkowi. Ciała bowiem tych zwierząt, których krew najwyższy kapłan wnosi do najświętszego miejsca za grzech, są spalane za obozem. Dlatego i Jezus, aby uświęcić lud własną krwią, cierpiał poza bramą. Wyjdźmy więc do Niego poza obóz, biorąc na siebie Jego pohańbienie. Nie mamy tu bowiem miasta trwałego, lecz tego przyszłego szukamy.
Dwieście siedemdziesiąt siedem. Deszczowy dzień. Dzień jest zimny, ciemny i ponury. Pada. Wiatr po niebie pędzi chmury. Dzikie wino pnie się w górę po zmurszałym murze, lecz przy każdym podmuchu traci liście, małe i duże. Jakiż ten dzień ciemny i ponury. Życie moje zimne, ciemne i ponure. Pada i mam nad sobą niejedną ciemną chmurę. Myśli moje nadal pną się w górę po murze przeszłości, lecz przy każdym podmuchu tracę nadzieję młodości. Dni moje są ciemne i ponure. Nie narzekaj, serce moje smutne niezmiennie. Za chmurami słońce świeci, chociaż niebo ciemne. Twój los to wspólny los wszystkich ludzi. W życiu każdego musi spaść trochę deszczu, który nas utrudzi. Niektóre dni muszą być ponure i ciemne.